Nie ulega wątpliwości, że największym pragnieniem życia człowieka jest pragnienie życia. Jednym z jego zagrożeń jest głód, brak chleba. To doświadczenie w kontekście biblijnym niezwykle głęboko wpisuje się w dzieje narodu wybranego podczas jego wędrówki przez pustynię. W religii żydowskiej dary doczesne takie jak zdrowie, słońce, woda, mieszkanie, chleb stanowiły centrum życia religijnego. Były przejawem wielkiej łaskawości Boga. Zrozumiała zatem w tym kontekście staje się skarga Izraelitów na pustyni. Obyśmy pomarli w ziemi egipskiej, gdzieśmy zasiadali przed garnkami mięsa. Byli niewolnikami, byli poniżani, ale mieli pełne żołądki. Bóg słyszy ten krzyk i tego samego wieczoru zsyła przepiórki, a nazajutrz mannę. Główną troską Boga nie jest jednak to, aby przedłużyć o kilka dni życie narodu wybranego. Chodzi tu o głębsze znaczenie tego, co się dokonało. Te bolesne doświadczenia głodu są testem posłuszeństwa Bożemu Słowu i wiary w Bożą Opatrzność, która gwarantuje doczesną pomyślność. Synowie Izraela gromadzą na ziemi dziwny pokarm, nie wiedząc, co to jest. Nadają mu nazwę podkreślającą tajemniczy charakter tego, co mieli jeść. Manhu. Cóż to jest? Dokładną kontynuacją tych wydarzeń są słowa Jezusa z perykopy Ewangelii. Tak samo jak Bóg na pustyni podczas długiej wędrówki, Jezus, pragnąc nauczać zgromadzone tłumy, rozpoczął od nakarmienia ich i to nadmiarem chleba, jak to podkreśla opis rozmnożenia.
Tu jednak nie chodzi tylko o mnogość otrzymanego chleba. Jezus pragnie przenieść uwagę słuchaczy na wyższy poziom, na nadprzyrodzone znaczenie tego, co się dokonało i czego byli świadkami. Zachęca ich do troski, nie tyle o chleb powszedni, czy ten pokarm, który ginie, ile bardziej o chleb z nieba, który trwa na wieki. Ten pokarm duchowy to On, Jezus Chrystus, obecny w znaku chleba w Eucharystii. Ta zachęta Jezusa pozostaje nadal aktualna. Od przeszło dwóch tysięcy lat próbuje się przedrzeć przez gruby mur skrajnie racjonalnych ludzkich motywacji, które domagają się, aby pracować tylko dla rzeczy ziemskich, inwestować tylko w rzeczy tego świata. Może w obliczu tych wielorakich propozycji na życie szczęśliwe, które proponuje nam dziś świat, warto słuchać się słowa świętego Pawła, który powtarza z mocą: nie możecie postępować jak poganie, umysłem pogrążonym w mroku. Na nowoczesne, współczesne filozofie pesymizmu i absurdu potrzeba radosnej odpowiedzi wiary, głębokiej, zakorzenionej w chlebie życia, w Eucharystii. Bo każda Eucharystia przypomina nam, że miarą naszego człowieczeństwa nie jest miara doczesności. Człowiek przeznaczony jest do życia wiecznego, a Jezus jest chlebem życia, duchowym pokarmem, darem obecności dającej nam siły w pielgrzymowaniu po ścieżkach naszej codzienności. Kto do Niego przychodzi, nie będzie łaknął, a kto w Niego wierzy, nigdy pragnął nie będzie. Dlatego Jezus, zmartwychwstały Pan, obecny w Eucharystii, chlebie przełamany dla nowego świata, chleb Boży, niech przyjdzie i przemieni nasze serca mocą swojej miłości. Niech ta przemiana oznacza budowanie relacji z innymi w oparciu o wzajemną miłość, miłosierdzie i przebaczenie. Bo tylko wtedy staniemy się względem drugiego rodzajem wiatyku, jakby kawałkiem chleba i dzbanem wody, który pojawia się niespodziewanie pośród pustyni naszego życia i jest darem przyjaciela, który nigdy nie zawodzi.